Siemanko, mordki, Wilkczur z tej strony, to jest drugi odcinek Zagrajmy w Just Cause dwa, Just Cause trzy, przepraszam. Będziemy wykonywać tutaj zadanie Zaplątani w błękicie. Do obrony zatoczki, rzuceniem przynęty na ludzi Di Ravello, Rico nakazuje swoim kompanom przygotować się do ataku na główną wieżę kontrolną Corda Dracon. Szykuje się wielka bitwa, której wynik przesądzi o losach Insula Dracon.
Ah, Rico. Analysis of power plant shows unshielded Bavarium core. Does not seem like stable construction.
That doesn't sound like bad news to me, Dima. So, if I destabilize the core?
Would obliterate entire base.
Good. Mario, did you leak the plans to Sheldon like we discussed?
Oh, you should have seen me.
Sheldon, uh, Rico wanted me to tell you uh, that we're attacking the power plant.
Hmm.
Just so you know.
Gracias, compadre.
Super counterintelligence agent, Mario Frigo.
Di Ravello's going to throw his entire might at us. Once we push back the military, I'll enter the power plant. Right on cue. This is it.
This is so exciting! We're finally on the offensive! Ah!
It's all out war, Rico. Let's do this. Assistance requested at the Porto Cavo airstrip.
Pożyczam!
We're airlifting wounded troops out of Porto Cavo, but the area's hot. Protect the plane until it's airborne.
Rico, I'm getting reports of a rebel supply ship in need of an escort. Can you meet them?
Co mnie zabiło? Nawet nie wiem co. Nagle zginąłem. Po prostu leciałem sobie i zginąłem. Jakim cudem, panie i panowie?
Rico, I'm getting reports of a rebel supply ship in need of an escort. Can you meet them?
Gdzie już te rzeczy, o którym się filozofom nie śniły, naprawdę. Leciałem sobie helikopterem.
Rico, we need a supply boat to reach the beach drop near Vinileta. Make sure it arrives there safely.
We have disabled the shielding around Corda Dracon. There are three generators inside. Take them out.
I'm inside, Dima. What now?
Disable the cooling turbine to lower the blast shielding.
Ja pierdolę, teraz sam się zabiłem, po chuja w to strzelałem. Po chuja w to strzelałem, to to ja nie wiem.
I'm inside, Dima. What now?
Disable the cooling turbine to lower the blast shielding. Yes, push forward, Rico. Destroying the turbine opened the cooling tunnel failsafe. Use it to access the generator room.
One down. Just one more generator. That's it.
Get out of there, Rico! The Bavarium core will explode without those generators.
I buja kasza! Fajnie się kolego wędkuje, co?
Zaplątanie się. Natarcie w natarciu. Thunderbird. Dobra, weźmy sobie amunicję. Nie biorę. To weźmy tą nową broń. Thunderbird. Tam je bardzo. M cztery sto osiemdziesiąt osiem. To kurwa będzie wymiatać.
Oh, a new toy.
Może powinienem coś o tym przeczytać tej broni. Zastraszające działo nowoczesnej technologii E V W. Nośny karabin E M P prosty w obsłudze z odległości wyłącza pojazdy i osłony bawarowe. Rico i Róża. Może tym się zajmiemy jeszcze. W tym odcinku, w którymś odcinku byśmy musieli się zająć za zadania w ogóle w końcu. To Rico nie, i Róża niech będzie. No tu mnie szybka podróż będzie interesować do tego miejsca. Ja tej misji nie lubię, bo jest kurwa ona te. To będziemy musieli tymi odrzutowcami latać. I strzelać jeszcze, a to jeszcze będziemy musieli chronić cel. Czyli nie zaspoilerowałem komuś. Dajmy sobie. Niepowodzenia Di Ravello w walce z rebelią sprawiły, że ukochana przez naród Rosa Manuela decyduje się powrócić na Medici, jednak chce wylądować w samym Cytadele di Di Ravello. Rico uważa, że to, delikatnie mówiąc, nierozsądne. Wyrusza więc, aby się z nią spotkać i ochronić przed wrogami.
There he is! Hey, come give Mario Frigo a hug!
Somebody woke up on the right side of the bed this morning.
It's an exciting day for Medici. The rebellion has won! Rosa Manuela is coming home!
She's not here yet, Mario. Di Ravello still holds power. He's tried to kill her many times. Today will be no different.
Why, you're killing my buzz. It's Rosa Manuela, right? It's Rosa Manuela!
You must have read her paper on the complexities of nation building. She's a brilliant woman.
Yes! What did he say?
Tio is always like this. I am excited to meet her too.
No one is meeting anyone if something happens to that plane. Do we know her coordinates?
I will mark them for you, and we will see you soon. Come on, let's go.
Keep her safe!
Jak wiecie, jak ja uwielbiam latać odrzutowcami, jakimiś pojazdami latającymi, dobrze to wiecie.
Rico, rendezvous with Rosa's plane. She's flying into dangerous airspace.
Unidentified craft. What is your intent?
Our intent? To keep Di Ravello's bullets from chewing through your fuselage. This is Rico Rodriguez, at your service.
Roger. Thank you for the escort. May our flight be uneventful.
Abyś nie wykrakał, kolego, abyś nie wykrakał.
We've got company, closing fast. Mayday! I, I've been shot.
No właśnie, tego nie lubię tej misji. Jakbyśmy kurwa nie mogli lecieć tym szybciej, co Rico? No dlatego ja tej misji nie lubię.
We've got company, closing fast.
Mayday! I, I've been shot!
The plane's losing altitude, Rico.
You have to get over there and take control. Excuse me. Pleased to meet you, Madam President.
Ah, Rico Rodriguez. We meet at last. Rebel leaders are waiting at the capital. Can you get me there?
I don't think so, Madam President. Di Ravello will have his soldiers waiting for you. I'll take you to the Rebel Cove. We'll plot our next moves there.
Uchwale ojczyzny, pani prezydentko. Ale udało się.
Ktoś zna moje latanie z G T A pięć, to wie, jak ja zajebiście latam. Ale udało się.
Rosa Manuela! I am your biggest fan. Uh, my name is Mario Frigo.
Of course, of course I know of the great Mario Frigo.
You do?
Thank you for all you have done in service to the freedom of Medici.
I love you. I love you. Was that weird?
Memorable. Damn it.
Thank you. Thank you for your bravery. Your country owes you a great debt. Many thanks, my friend. Many thanks.
Ah, President Manuela.
Ah, a president is elected by the will of the people. I am but a loyal citizen of Medici. Rosa is fine.
Each day, Di Ravello's forces grow weaker.
What is he doing here? That man is a despicable, two-faced coward!
Don't believe what she says. I defected. I'm loyal.
Lies! The spittle of a man would never defect. He falsified the evidence, allowing Di Ravello to justify his coup. If he is here, Di Ravello is here.
Tell you uh, that we're attacking the power plant.
Having both the disease and the cure could be worth far more.
Anyone if something happens to that plane.
Di Ravello knows where you are, and he's sending a big old army to kill you.
So Zeno is the mole. Let's kill him.
No! Lock him up. He will stand trial for his crimes in a proper civilian court. It is time to rebuild a fair Medici, even for him. Perhaps it is time I heard the full story of this rebellion. Hmm?
Mamy Rico i Róża, zadanie wykonane.
I'll make sure you didn't die in vain.
Trening z rewolwerem, a to może być ciekawe. No i mam, teraz jesteśmy w nowym regionie.
To jest w dodatku, jakby ktoś się pytał. I tu naprawdę będą regiony, naprawdę niektóre to są o takie, zobaczcie sobie jakie duże. I będziemy je wyzwalać, co by nie było. Rick obiecał, że wyczyści tu grę, na niebiesko będzie. Jeszcze też zajmiemy się, w przyszłym odcinku będę chciał zająć ten dodatek. Zaczą- zacząć ten dodatek, o tutaj. Ale trening z rewolwerem niech będzie najpierw. Kurczę, niewiele zabrakło, miałbym wszystkie trybiki. No ale te cztery też się liczą. Chciałbym mody, co tu mamy chyba o strzelanie. No to będzie tylko dostawa broni, to jest ostatni mod. Ostatni, kurczę, ten mod, który możemy, zobaczymy. To kurczę, byśmy ukończyli jedno. Byłoby pierwsze, które zakończymy. To jest dodatek, to jest dodatek, to też jest dodatek. No dobra. Ja się z wami będę żegnał. Dziękuję, że wpadliście. Komentował Czarny Wilk, a to był dwudziesty drugi odcinek Zagrajmy w Just Cause trzy. Dziękuję wam bardzo. Do zobaczenia. Na razie państwu. Na razie.